Drodzy widzowie, serdecznie dziękujemy Wam za Wasze wsparcie naszego kanału. Dzięki temu nadal możemy przekazywać Wam naszą wiedzę. Stokrotne dzięki. Witam i pozdrawiam Was. Na czym smażyć?
Na czym? <laughs> Na czym smażyć, tak, dokładnie. Dzisiaj temacik. Jest to takie znowu szybkich pytań, które się pojawiło, na tyle ważne, że wydaje mi się, że można to zrobić jako osobno, ponieważ wiele osób z nas jeszcze wszystkich smaży. My też czasami smażymy, my smażymy przeważnie cebulkę, bardzo lubię przysmażyć sobie troszeczkę cebulki, mała pycha, dlatego też to lubię, też używam.
Czosnek.
Ale pojawia się rzeczywiście problem, na czym smażyć. Są prowadzone bardzo duże kampanie na olej rzepakowy, po to, żeby go po prostu nam sprzedać, wcisnąć. I wielkim chamstwem w dzisiejszych czasach jest, jak się popatrzy, gdzie on wszędzie nie jest, ten olej rzepakowy. To jest dosłownie jakaś parodia. Ja tak przechodzę po sklepach, czasami czytam sobie. Ostatnio mi się nudziło, poszedłem na rybną półkę i zacząłem czytać po wszystkich rybach, które kiedyś jadłem w tych słoiczkach. Wiecie, że nie znalazłem ani jednego bez oleju rzepakowego? Przeczepałem chyba wszystkie. Nie znalazłem ani jednej bez oleju rzepakowego. Wszędzie olej rzepakowy. Papryczki na przykład, takie, które są również olej rzepakowy.
Antipasti grecki, olej rzepakowy.
W sosach różnego rodzaju, które się dodaje też i wegetarianie też używają, warzywne sosy, olej rzepakowy, paszczety wegańskie, olej rzepakowy, majonez, olej rzepakowy. Wściekli się z tym olejem rzepakowym. <laughs>
I to nie chodzi tylko o GMO albo bez GMO, albo glifosfat, Roundup. Co wy robicie nad wasze ciało, to jest wasza decyzja. Ale ja nigdy nie chcę mieć ani to, ani to i ani to.
Tak.
Plus dodatkowe, co olej rzepakowy ma jeszcze, i to jest bardzo inflammatoire.
Zapalne. Także to jest wielki problem, bo tutaj jest bardzo dużo zmodyfikowanego rzepaku. Powiem wam tylko tyle. Ja miałem kiedyś łuszczycę, ja zrobiłem wszystko i powinienem jej nie mieć. A cały czas ją nadal miałem. Dopiero jak skreśliłem olej rzepakowy, tak nagle znikła. Ciekawe, nie? <laughs> Bardzo ciekawe. Dlatego na to akurat ja jestem wielkim przeciwnikiem, jeżeli chodzi o olej rzepakowy, bo wiem po swoim przykładzie, że nie potrafiłem wyzdrowieć, dopóki tego śmiecia nie wywaliłem z siebie. Bo naprawdę trucizna, czysta trucizna, mnie to truło, byłem chory po tym. Także nie, absolutnie nic dla mnie. Ale na czym smażyć miało być?
Olej kokosowy, tylko teraz nie rafinerowany, tylko zwykły. Nie smażymy też jak idioci na pełnym ogniu, bo to też nie jest dobre, żeby tak smażyć, to nawet i na koszty idzie, ponieważ my mamy też na przykład taką malutką kuchenkę gazową. Ja ją włączam tak, żeby był malusieńki płomień. Ona jest na kartusze takie 400 ml. Wyobraźcie sobie, że ja nawet potrafię kilkanaście godzin na tym sobie coś gotować, za jedne takie 3,50 zł chyba kartusz kosztuje i kilkanaście godzin potrafię sobie na tym gotować. To się ugotuje. To trwa troszeczkę dłużej, nie dużo dłużej, to jest ten paradoks. Troszeczkę dłużej to trwa. I też się ugotuje.
To znaczy, kiedy wy macie taki gasfornuis na 4 pety, jak duży wasz ogień tam na dole ten garnki jest. Wy zapłacie za dużo na ten gaz. Czy jest kupowany z butelek, albo przez, nie wiem, albo to jest tutaj w Polsce, ale w Holandii to jest.
Czy jakiś system gazowy jest tam zrobiony na pewno.
Tak, ale na mniejszy
Ogień.
ogień. O, przepraszam, teraz wiem, co mówiłam. <laughs> Dobra.
Można zaoszczędzić też przy okazji pieniędzy, ponieważ jeżeli odkręcimy ten ogień na maksa, to paradoksem jest to, że większość tego ciepła leci bokami do góry i ten garnek tego nie złapie, także wypuszczamy to w powietrze. Jak ja teraz włączę taki mały ogień, on jest centralnie na środku pod tym garnkiem i on ogrzewa tutaj całość i nie tracimy żadnej energii. Dlatego troszkę więcej czasu będzie zdrowiej i zaoszczędzimy kupę kasy. Gwarantuję Wam to, zobaczycie różnicę w rachunku za gaz na 100%, bo ja to widziałem po tym, jak gotowałem na pełnym ogniu, a na tym. Także to się opłaca. Olej rafinerowany kokosowy jest robiony, bo my dostaliśmy tę informację od kogoś, kto tam przy tym pracował, to są przeważnie te odpady z kokosu, gdzie już jest coś nadpleśniałe, zjęczałe i nie wiadomo co jeszcze. To jest taki smród, że można puścić wtedy pawia przy tym, jak to się robi, ale ten zapach jest z tego wyrafinerowany i kolor jest z tego wyciągnięty. I jest to oczyszczone, ale tak naprawdę to jest odpad, z czego robi się rafinerowany olej kokosowy, dlatego ja tego już nie używam. Kiedyś używałem i źle się czułem, bo mi żołądek protestował. Czułem się niedobrze po prostu po tym. Teraz już wiem, dlaczego się czułem wtedy niedobrze po tym. Także tylko i wyłącznie ten. Następnie masło klarowane, smalec, jak ktoś używa, chociaż ja go skreśliłem też, ze względu, że wieprzowina zawiera bardzo dużo omega-6 prozapalne.
Oliwa z oliwek również nadaje się do smażenia. Z nowszych badań też pokazało, że wcale tam się za dużo tego nie psuje. Oczywiście też nie na maksa smażymy, tylko powoli, ale można na niej smażyć bez problemu. Dlatego również można i na oliwie z oliwek, tylko też zimno tłoczona oczywiście.
A jeszcze kiedy wy nie macie czas i wy chcecie używać ten duży ogień, po co wy robicie jedzenie? To jest stres. Jedzenie musi być robione powoli, bez stres, duży miłość, czas.
Spokój.
Tak.
Małe uzupełnienie filmiku, ponieważ jednej rzeczy wtedy nie powiedzieliśmy, a mianowicie pominęliśmy dość ważną rzecz, którą teraz uzupełniam, a mianowicie jest to łój wołowy. On również idealnie nadaje się do smażenia, jest bardzo często stosowany w Belgii do produkcji frytek. Są to dosyć, dosyć specjalne frytki, mają naprawdę bardzo specyficzny smak. Już pomijam tutaj teraz ten ziemniak, który tam jest i całą resztę, jednak nadaje się łój wołowy do smażenia nawet na wysokich temperaturach, czego ja ogólnie nie polecam, żeby smażyć na wysokich temperaturach, ale jednak on jest bardzo stabilny do tego i nadaje się idealnie. Także jakby jeszcze ktoś szukał, to ewentualnie takim właśnie sposobem jeszcze jest łój wołowy. Moja żona go teraz używa bardzo dużo. Schodzi, ile ci zeszło? Bo to kiedyś liczyłaś.
5 kilo na 28 dni albo 1 miesiąc.
No, gdzieś 5 kilo zużyła mniej więcej gdzieś koło miesiąca, jakoś tak to mniej więcej było.
Tak.
Także no, troszeczkę jej do tego idzie, ponieważ musi tam swojego steka na tym przypiec, <laughs> także troszkę jej tego idzie. Także łój wołowy też bardzo dobrze. Dobrze opisaliśmy też łój wołowy w książce Carnivore, którą znajdziecie w opisie filmu, możecie ją sobie tam pobrać. Tam jest link i tam są też inne książki, wystarczy tam wejść, pobrać i tam jest łój wołowy dobrze opisany. Znajdziecie tam dużo więcej informacji też i o innych rzeczach jeszcze. Dobra, teraz film jest kompletny, ponieważ zacząłem go składać i mówię, czegoś mi brakuje. <laughs> No właśnie, teraz jest uzupełnione. Dobrze, także tyle na dziś. Życzę Wam miłego dzionka. Trzymajcie się. Hej. Także tyle, jeżeli chodzi o temat na czym smażyć. Także tyle na dziś. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Hej.
Do następnego razu. Pa!